Witam wszystkich bardzo serdecznie w czytaniach miłosnych na najbliższe 3 miesiące. To są takie wiosenne czytania i zapraszam wszystkich serdecznie. Będzie rozkład z 6 kart na temat miłości. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie subskrypcje, za polubienia, bardzo miłe komentarze. Bardzo dziękuję za obecność, za chęć spędzenia czasu z energią i z tym, co się dzieje wokół nas i z chęcią popracowania nad sobą, nad tym, co chcemy wykreować w życiu. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. I zapraszam do kolejnych znaków. Dzień dobry, witam wszystkie wodniki w czytaniu o miłości na miłość <laughs> na wiosnę. Zobaczymy tutaj jedna karta z tarota kabalistycznego, tylko Wielkie Arkana, która wskaże nam główną energię, jaka będzie pojawiała się, jaka pojawi się i będziecie mogli z nią popracować przez najbliższe 3 miesiące około. Oto jest ta karta. Aha. I tu mamy diabła, kartę koziorożca, który tutaj podróżuje z Tifaret do Hod. Jest to ścieżka diabła lub schod do Tifaret. Mamy tu literę hebrajską Ain, czyli jest to oko. Oko połączone może być bardzo z wątrobą, ze złością też, ze złoszczeniem się czasami na innych, czasami na siebie. Bardzo praktyczna energia koziorożca, który jest znakiem ziemskim, który potrafi być bardzo praktyczny, taki stojący twardo na ziemi. Z drugiej strony może to też być takie połączenie z przyjemnościami, z taką też czasem lubieżnością, taką seksem też, bo to jest ziemia tu na padole ziemskim i na tej karcie akurat nie ma łańcuchów, tylko jest taki dobroduszny diabeł, który stoi z takim trójzębem. Natomiast na innych kartach możecie zobaczyć, jak on łańcuchami przywiązuje ludzi, czyli poprzez jakieś uzależnienia, tak? Wzajemne uzależnienia, uzależnienia od substancji, od jakichś innych rzeczy, na przykład zakupów, seksu, od ludzi też, od relacji, od pieniędzy, mnóstwo. Diabeł przywiązuje nas do ziemi właśnie takimi rzeczami, które wydają nam się bardzo cenne i drogie i myślimy, że one przyniosą nam bardzo dużo radości, po czym jak je mamy już, to tak mniej wtedy czujemy tej radości i wydaje nam się, no tak, to już to mamy właściwie i potem chcemy coś kolejnego, więc zobaczmy, jak ten diabeł będzie grał rolę tutaj w tym czytaniu. Będzie teraz 6 kart dla wodnika.
I pierwsza karta będzie to karta, która mówi, co czuję na temat miłości, czy jestem w związku, czy szukam miłości, jak ta miłość w życiu moim wygląda, w życiu moim, czyli wodnika. Druga karta to będzie fizyczność związku, potem emocjonalność, intelekt, duchowość. Ostatnia karta, szósta, to będzie pytanie. Możecie sami zadać sobie teraz jakieś pytanie, albo ja tutaj zadam pytanie w waszym imieniu. O co powinnam siebie zapytać, żeby moje życie uczuciowe rozwinęło się w jak najlepszy sposób dla mnie. Jak najlepszy dla mnie sposób. Dobrze, to takie pytanie mamy. I teraz poprosimy 6 kart dla wodnika. Najbliższy czas, miłość na wiosnę. Co powinniśmy wiedzieć, z czym popracować, jakie wglądy. I tu jest ta odpowiedź na pytanie nasze. Nasze, wasze. <laughs> Ok. To zobaczmy tutaj. Mamy królową kielichów, czyli osobę, która jest bardzo intuicyjna, która trochę tu wygląda tak, jakby miała kielich i hostię. I tak jakby ten księżyc miał jej za chwilę wpaść do tego kielicha. Czyli to jest karta znaków wodnych. Może to być skorpion, może to być rak albo ryba. I w połączeniu tutaj ta woda z tą ziemią bardzo ładnie współgra. Woda zasila ziemię i wtedy mamy duże plony i jest fajnie. A diabeł może się pokazuje dlatego, zobaczymy zresztą całe czytanie, ale może się pokazuje dlatego, żeby wskazać na miejsca, na pracę z przywiązaniami i zobaczenie intuicyjne wglądy, do czego tak naprawdę jesteśmy przywiązani i czym przywiązujemy się. I czy to robi dobrze na naszą miłość, czy robi nam gorzej. Królowa to jest zrozumienie też na drzewie życia, to jest bina, czyli zrozumienie na głębokim poziomie, o co chodzi z tą miłością, gdzie ja tutaj chcę pójść. Dla singli to może być oferta taka miłości, w sensie jestem gotowa, mogę teraz wchodzić w związek, tak? Dla niektórych wodników czuję się gotowa, czy gotowy, bo tutaj czytanie jest ogólne, więc może to być zarówno kobieta, jak i mężczyzna.
Zobaczmy, jeżeli chodzi o fizyczność w związku. Mamy tutaj maga, który ma też kielich, maga, który jest też ziemski, przynajmniej ja go czytam w ten sposób, który ma wszystkie narzędzia, którymi może zadziałać, żeby wykreować sobie to, co chce, żeby pomarzyć, żeby poczuć. Jeżeli czujemy nasze marzenia w naszym ciele i możemy wprowadzić siebie w takie wrażenie, że tak chciałbym się czuć, to prawo przyciągania mówi, że tak sobie będziemy mogli wykreować, więc to może być osoba w waszym życiu, ktoś, kto jest takim mocnym człowiekiem, na którym można się oprzeć. No, czasami, jeżeli ta karta byłaby w odwróceniu, mógłby to być ktoś, kto też może manipulować, tak, nami. To są wielkie arkana i to jest tutaj ścieżka tego maga jest tutaj z Keter do Bina, czyli do tego zrozumienia z nieświadomości, czyli jakby do tego miejsca, gdzie tutaj mamy tą królową kielichów. Zobaczmy, jak się po kolei to jeszcze poodsłania. Tutaj jeśli chodzi o emocjonalną stronę, to mamy 7 mieczy. 7 mieczy, które jest w Necach. To jest taka karta takiego sprytu, oszukiwania, nie wiem, czy siebie, czy kogoś. Może to być zarówno jedno, jak i drugie. I teraz jeżeli popatrzymy na emocje i tu mamy miecze, to oznacza, że może nie mamy jakiegoś spokoju w tych emocjach. Mamy tu jakieś zamieszanie. Chcielibyśmy tutaj coś wymyśleć, żeby to działało. Tutaj jest moc tego maga na fizyczności, więc tutaj jest szansa na to, żeby ta energia pomogła tutaj przemyśleć, czy użyć sprytu jakiegoś, żeby wyjść na przykład z jakiejś emocji, którą w sobie pielęgnujemy, bo tak też może być. Zarówno w związkach, jak i dla osób, które są już, które są singlami, tak? Tutaj mag też ma miecz, więc zarówno jest miecz, tutaj jest kielich i tu jest kielich. I tu mamy na razie takie połączenie tutaj z tych pozycji. Zobaczmy, co tu się pokaże, jeśli chodzi o intelekt. Mamy tutaj 9 mieczy, kartę właśnie bardzo intelektualną, aż za dużo myśli, aż za dużo tego myślenia, ponieważ wbijamy się wtedy no, w strach, w jakiś W jakieś koszmary senne, w koszmary, które nas męczą. Umysł za bardzo chce wiedzieć od razu wszystko na temat tego, co się może będzie działo. Tutaj już w emocjach jest zamieszanie, bo jest 7 mieczy. To jest może oszukiwanie właśnie siebie na temat tego, co ja czuję. A tutaj jeszcze jest takie skłębienie się większe tych myśli i doprowadzenie do tego, że jest tego coraz więcej i więcej i w ogóle nie czujemy się komfortowo. No i tutaj ten diabeł od razu może się nam pokazywać, czyli takie najgorsze scenariusze życiowe, najgorsze scenariusze na temat miłości, czy związku, czy bycia samemu. Na przykład budzimy się w nocy i śnią się nam, czy myślimy o jakichś rzeczach, które są trudne. Więc ten diabeł miesza tak wtedy, tak? No, nie brzmi to bardzo optymistycznie, ale zobaczmy, bo jeszcze mamy dwie karty. Więc zobaczmy, co tutaj jest, jeżeli chodzi o połączenie duchowe. Tutaj mamy asa monet, ziemska bardzo energia. I to jest energia, która mówi o początku, o zaczęciu czegoś na planie fizycznym. To jest dar taki, sketer, wszystkie asy wypływają tutaj z tej nieświadomości. Dostajemy jakiś prezent, taką iskrę, taką monetę lśniącą, gdzieś na poziomie duszy jest ten spokój. I ta pewność, że właściwie wszystko układa się tak, jak układać się powinno, to tylko jest nasz umysł tutaj, który wprowadza taki zamęt w głowie i zamieszanie, który potem właśnie daje nam ból głowy. Zarówno ten mężczyzna, jak i ta kobieta, bo to tak trochę wygląda jak mężczyzna i kobieta. Na pewno to jest mężczyzna. Pokazują, że mają praktycznie ból głowy, tak? Trzymają się za głowę i cały czas myślenie, myślenie, myślenie. A tutaj chodzi bardziej o połączenie się ze swoim ciałem. Tak jak tutaj mag pokazał się w fizyczności, to jest uziemienie ciała fizycznego, potem można dostać dopiero tą lśniącą monetę, tą duszę, która nie przejmuje się takimi właśnie myślami. To jest połączenie z intuicją i takie czucie. I tutaj możliwość właśnie wykreowania czegoś nowego. Także jeśli jesteś singlem, to nie przejmuj się. Jeśli jesteś w związku, to również nie przejmuj się. Na pewno wszystko ułoży się tak, jakby ułożyć się powinno. Tylko trzeba zwracać uwagę tutaj na tą energię tego diabła, który może mieszać nam w umyśle, tak? Przywiązywać nas do rzeczy, które Tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia, bo co jest w życiu ważne? Miłość jest ważna i otwarcie na nią, tak? Tak jak ta królowa tu. Ona też trzyma jedną nogę tutaj w wodzie, a drugą stoi twardo na ziemi, więc chodzi o to, żeby połączyć się z energią ziemi i nieba. Czuć to połączenie i podążać w dobrą stronę. Nie przejmować się tutaj tak bardzo tymi myślami, które wprowadzają zamęt w emocjach. I ta odpowiedź nasza na pytanie. I tutaj mamy dwie monety. Dwie monety, czyli jest to też na drzewie życia, znaczy jest to też ziemia i to jest, tak jak mieliśmy tutaj asa, to tutaj kolejny stopień to są dwie monety, czyli następuje rozdzielenie, tak? W asie mamy jedność, tutaj w Keter. Jesteśmy w jedności, tak? Tak, dusza też jest w jedności i potem możemy się tutaj na ziemi jakby odnaleźć też w jedności. Natomiast schodząc do Chokma, doświadczamy takiego rozdzielenia, tak? Rozdzielenia, żonglowania właśnie emocjami, żonglowania różnymi trudnymi sytuacjami, czy też myślami. Tutaj widzicie, jest takie zamieszanie, zamęt. Idzie burza, a ta kobieta tutaj podrzuca te monety i właściwie próbuje to robić przez cały czas. Podejrzewam, że ta burza może ją zastać, więc należałoby tutaj zerknąć właśnie do swojej intuicji, podjąć jakąś decyzję, bo dwójka to też mówi o decyzji. Co chcę zrobić? Czy chcę dalej żyć tak, jak żyję, martwić się, zamartwiać na przykład faktem, że nie mam partnera, czy może pomyśleć, połączyć się z intuicją i odnaleźć tą świecącą monetę, tą duszę, ten spokój w duszy i podjąć decyzję, że teraz przychodzi czas, żeby przestać już tak żonglować myślami, emocjami i tylko zacząć coś od nowa, bo zawsze jest dobry moment, żeby coś zacząć od nowa, tym bardziej, że jest tu mag, jedynka, tak? Czyli zaczęcie od początku. Od jedynki do dziesiątki, potem mamy zakończenie. A tutaj to są wielkie arkana, także to jest dobry moment na rozpoczęcie. Na rozpoczęcie w świecie fizycznym. Możliwość, to jest potencjał, bo tutaj to się łączy razem. Jedynka i jedynka. Potencjał na coś, co może przyjść. Dziewiątka to jest zbliżenie się już tutaj prawie do końca Jesod, więc to wygląda, że dla niektórych osób może to być ten czas tych 3 miesięcy, tej wiosny, na rozpoczęcie czegoś nowego, tylko musicie podjąć jakieś decyzje w sobie. Jeszcze tutaj dociągnę dwie karty.
Właściwie 3. <laughs> Mam potrzebę tutaj te miecze obejrzeć sobie przez pryzmat jeszcze dodatkowej karty. Proszę 3 karty. Siódemka mieczy, dziewiątka mieczy i dwójka monet. Siódemka. O. I tak. Wygląda na to, że jest potencjał na nową miłość dla osób, które z tym diabłem będą w komitywie i będą tutaj przyglądać się temu, co ich ciągnie i w jaką stronę, używając tutaj intuicji. Jawi się tutaj koniec czy początek, koniec myślenia i raczej zagłębienie się i prezent, kielich, czyli miłość, możliwość dla niektórych osób odnalezienia kogoś, kogo szukacie. I tutaj ten mag bardzo może właśnie pomagać w tej materii. Jeżeli chodzi o 7 mieczy, to mamy również asa. I to jest powtórzenie tego asa tutaj, czyli też jest to prezent, tak? Czyli uspokojenie, ta dusza doskonale wie, dostaje informacje i ta intuicja tutaj, to połączenie. Pomimo tego, że się pokazuje diabeł, to ten diabeł i tak tutaj w duszy siedzi, czyli możliwość połączenia się z tym ciemnym aspektem. Każdy z nas ma dwie strony medalu, tak jak tutaj mamy tą żonglującą panią, to my mamy ciemną i jasną stronę i ten diabeł tutaj wskazuje na fakt, że możemy uznać tą swoją, zobaczyć i jakby zgodzić się, że jesteśmy czasami dobrzy, a czasami źli, w zależności od tego, w jakiej sytuacji i zresztą co to oznacza być dobrym albo złym. Po prostu zaakceptowanie tego, że czasami mamy słabsze momenty i czasami potrafimy się pokłócić, a czasami potrafimy być jak słodycz, jak miód, jak słodycz pszczół. <laughs> I o to chodzi, żeby podczas tej drogi, tych najbliższych 3 miesięcy właśnie eksplorować tą stronę ciemną i przyglądać się temu. Bo tutaj po tym żonglowaniu dostaliście 10 kielichów, która to karta mówi o spełnionych życzeniach. To jest karta spełnionych życzeń, czyli to żonglowanie ciemną, jasną stroną, tymi myślami i I takie podjęcie decyzji może doprowadzić do tego, że spełnią się wasze życzenia i osiągniecie satysfakcję po prostu w miłości, bo mamy tutaj kielich, tak? Bardzo to ładne czytanie wyszło. Także cieszę się, naprawdę, ponieważ poprzednie było trudne dla koziorożca. Teraz zobaczmy, co mamy z talii zwierzęcej, celtyckie zwierzęta. Podsumowanie, jedna karta dla wodnika. Mądra sowa. Jesteście chyba jednym z dwóch czy trzech znaków, które mają kartę nie w odwróceniu. Więc przeczytałabym tą kartę jako mądrość sowy. Bycie mądrym, połączenie się, tak jak ta królowa, połączenie się z tą intuicją, połączenie się z tą potrzebą duszy, z tą ciemną i jasną stroną. To jest piękne przesłanie. Tutaj słowa kluczowe to jest taka mądrość i zmiana też. I odłączenie się od jakichś niepotrzebnych myśli, emocji. I to jest nauka też takiej mądrości. Ta sowa uczy nas bycia mądrym i zmiany takich swoich niepomyślnych historii w pomyślne. Sowa też widzi w ciemności, czyli tutaj chodzi o tą ciemną stronę tego diabła. I ona potrafi wyżywić swoje potomstwo i potrafi siebie wyżywić nawet w ciemności. Widzicie, tu jest księżyc na tej karcie. I tu widać dokładnie, ta sowa nie musi widzieć, mieć wzroku sokoła, żeby się pożywić, więc to jest połączenie z tą naszą ciemną stroną. I to jest właśnie takie super. Ona ma taką zdolność słyszenia, ogromną zdolność słyszenia na odległość. I w momencie, w którym macie takie zaciemnienie w umyśle, w którym tutaj, tak jak te siedem mieczy, czy oszukiwanie siebie, czy takie nie do końca zrozumienie tych emocji, to ta sowa pozwala tutaj na mądre podejście do tego. Usłyszenie wewnętrznego głosu intuicji, bo ona ma taki dar słyszenia, tak? Więc to jest ten cichutki głosik, to połączenie się ze swoją intuicją. U niektórych może się rozwinąć właśnie taka głęboka łączność ze swoim darem. I tutaj mamy też tego maga, który też jest taki połączony, może tworzyć tutaj na ziemi różne namacalne dowody twórczości naszej własnej. Także nie bójcie się swojej ciemnej strony. Jeszcze na zakończenie jedna karta z wyroczni energii dla wodnika na zamknięcie. Proszę, jedną kartę.
Tutaj w odwróceniu mamy ogród i brama. I teraz wygląda na to, że możecie otworzyć tą bramę i wyjść sobie na zewnątrz i popatrzeć, jaki piękny jest świat. I nie bać się. Ja jeszcze zobaczę, co autorka tutaj ma na myśli. I właśnie ta karta w odwróceniu, ten ogród w odwróceniu mówi o tym, że możecie mieć obsesję na temat takich ziemskich dóbr i trzymania się tutaj jakiejś ziemskości, takich rzeczy, które tak naprawdę mają mniejsze znaczenie, tak? Posiadania. Ona tutaj ma kluczyk do tej bramy, ta kobietka na szyi. I może ją tą bramę otworzyć, tylko jeszcze w tej chwili nie jest na to gotowa, bo trzeba zaakceptować swoją ciemną stronę, żeby móc tutaj odkluczyć tą bramę. Wielu ludzi też wierzy w to, że połączenie z intuicją to są jakieś opowieści, tak to ujmę, że takie coś nie istnieje i taka praktyczność właśnie tu koziorożca i ten diabeł mogą też o tym mówić, że tutaj nie ma tego połączenia duchowego, bo tutaj w tym miejscu duchowym macie asa monet, czyli cały czas ziemia, tak? Nie ma tu żadnych buław w tym czytaniu, czyli tej pasji tutaj, czy ognia takiego kreacji, nie ma też w tym miejscu kielichów, tak? W tym duchowym miejscu. Więc jest to czytanie bardzo <laughs> ziemsko osadzone, tak? Dokładnie wokół tego diabła, czyli skupieniu się na tych aspektach namacalnych. Może to dla niektórych być niewiara w to, że istnieje dusza, intuicja i że to ma jakieś znaczenie i że poprzez połączenie się z tym możemy wykreować sobie, tak jak to mag pokazuje, na planie fizycznym coś wspaniałego. Wszechświat jest w szczęściu i właściwie zawsze pragnie nam pomagać, żebyśmy mogli sobie otworzyć tą bramę i wyjść do świata i cieszyć się wolnością i spodziewać się niespodziewanego, żeby były połączenia, synchronizowane sytuacje, żeby móc dostać właśnie te prezenty. Asa kielichów i tutaj mamy dwa asy monet. Także wygląda, że będziecie doświadczać jakiejś przemiany albo będziecie eksplorować, czyli zwiedzać swoją ciemną stronę. Jednocześnie uczyć się łączyć z intuicją, co to jest bardzo fajne i dobra to jest energia, z którą można popracować i można tutaj stworzyć dla siebie coś pomyślnego, fajnego. Przynajmniej są potencjały i można naprawdę z tym coś zrobić. Życzę Wam, żeby ta brama do pięknego ogrodu i do świata się otworzyła, żebyście sobie mogli ją odkluczyć. Mądrości sowy I połączenia aspektów w sobie, tej dwubiegunowości, tak? Tego żonglowania, połączenia z intuicją. I życzę też wesołych świąt, bo się zbliżają. Dziękuję bardzo.